A Bóg widział, że wszystko, co uczynił, było bardzo dobre. I tak upłynął wieczór i poranek, dzień szósty.
Pokój i dobro. Świat jest bardzo piękny, ale niestety nie brakuje w nim także tego, co brzydkie i złe. Autor Księgi Rodzaju nie był naiwny, dostrzegał oba te aspekty świata stworzonego. A jednak podsumowując dzieło stworzenia, zapisał, iż w oczach Bożych wszystko, co powstało, było bardzo dobre. O tej dobroci stworzenia zapewnia nas każdego dnia. Jednak dopiero po stworzeniu człowieka dodaje ów przymiotnik bardzo, ponieważ to człowiek jest koroną stworzenia. Tylko on może kochać i być kochanym. To, że świat jest dobry, nie znaczy, że jest doskonały. Doskonały z definicji może być tylko Bóg. Gdyby istniały dwa byty doskonałe, tak samo jak na przykład dwa byty wszechmogące, wówczas jeden wykluczałby drugi. To, że świat nie jest doskonały, sprawia, że może się zdegenerować, zepsuć. I niewątpliwie to się stało. Mówi o tym zresztą Księga Rodzaju w kilku kolejnych rozdziałach. W zamyśle Bożym świat, który powstał, był bardzo, bardzo dobry. Autor Księgi Rodzaju wyraża to nawet w ten sposób, iż mówi, że tygrys jak baranek miał jeść trawę. To jednak przeczy naszej wiedzy z zakresu fizyki, z zakresu biologii. Wiemy dobrze o tym, że w miliardoletniej historii świata nigdy nie było takiego idyllicznego momentu, kiedy to tygrysy jadły trawę i nie było żadnej przemocy, żadnego rozlewu krwi. Tygrysy zawsze zjadały baranki, a katastrofy naturalne, które występowały od zarania dziejów, potrafiły zniszczyć całe nawet gatunki. Musimy jednak pamiętać, że autor biblijny posługuje się językiem symbolicznym. Ten obraz takiego idealnego świata, gdzie nawet drapieżne zwierzęta jedzą trawę, obraz, który pojawia się też choćby w jedenastym rozdziale Księgi Izajasza, odsyła nas nie tyle w przeszłość, ile w przyszłość, ku niebu, gdzie w pełni zrealizuje się Boży zamysł stworzenia. Patrząc na ten świat, zastanawiamy się, czy to naprawdę jest możliwe, że Bóg, który stworzył pięknego, łagodnego baranka, stworzył też drapieżnego tygrysa?
My nie rozumiemy do końca tego świata. Bóg, patrząc spoza czasu, spoza tego stworzonego świata, widzi, że wszystko, co stworzył, było bardzo dobre. My patrzymy z ograniczonego punktu, dlatego niekoniecznie to dobro we wszystkim dostrzegamy. Święty Pio porównywał to do swojego doświadczenia z dzieciństwa, kiedy jako mały chłopak siadał na niskim zydelku i patrzył od dołu, jak mama wyszywała. Z lewej strony tkaniny widział tylko bezładną gmatwaninę nici. Dopiero kiedy mama obracała tkaninę na właściwą stronę, dostrzegał wzór, który na niej powstał. Tak samo jest z nami. Siedzimy na niskim stołku i często wydaje nam się, że ten świat jest bezładną gmatwaniną. Spokojnie. Jeżeli masz takie wrażenie, jeżeli wydaje ci się, że twoje życie jest tylko jakimś bezładem poplątanych bez sensu nici, to pamiętaj, że patrzysz od złej strony. Bóg, który widzi twoje i moje życie od właściwej strony, zapewnia, że także ono jest bardzo dobre.